Kamerka działa. Godzina 4:36. Startujemy.
Fajnie to wyglądać za Radziejową zaraz. Tak równo jest, to można się przejść. O, tu jakiś punkt widokowy też jest. No, o. Taki jest plan.
Znakomity pomysł.
To póki co tutaj robimy takie i coś. O, tutaj proszę zobaczyć. Minus 13 stopni. Minus 13 stopni.
No, powiedzmy, że są...
O, possibly ice roads było. <laughs> No i trochę się boję, ale nie mam, ale wychodzimy na zewnątrz.
Masz raki? No jest.
Jedziemy.
Lejemy. Uwaga, idę do ciebie. Nie zdążyłem zapytać, jak jest. Pogoda rewelacyjna.
Nie może się
Samolot leci!
Tam jest nasz punkt widokowy.
Panie Tak?
Pierwszy, tak.
Będzie stamtąd taterki widać?
No nie wiem, być może. Na mapie jest zaznaczone, że jest ładny punkt widokowy, więc
Zakładać te czapki! Czapki zakładać!
ja nie wiem. Z kogo to przykład bierze?
Ej, zamówiliście taksówkę? O.
No. Tam jest.
A jeśli zabraknie na koncie pieniędzy i w kącie zagnieździ się bieda, po rozum do głowy pobiegnę, niech powie, co sprzedać, by siebie nie sprzedać. Zapiszę śniegiem w kominie, zaplotę z dymu warkoczyk i zanim zima z gór spłynie, wrócę. Zapiszę śniegiem w kominie, warkoczyk z dymu zaplotę i zanim zima z gór spłynie, wrócę i będę z powrotem. A jeśli nie znajdę w swej głowie rozumu, to paszport odnajdę w szufladzie. Zapytam go może, on pewnie pomoże, poradzi jak sobie poradzić. Zapiszę śniegiem w kominie, zaplotę z dymu warkoczyk i zanim zima z gór spłynie, wrócę. Zapiszę śniegiem w kominie, warkoczyk z dymu.
Tam dziewczyny właśnie próbują wrzucić coś na Instagrama i Snapchata, ale nie wiedzą, że nie mają zasięgu 3G.
Biedne.
Biedactwa. No nic, trudno.
Będziesz się uświadamiał?
Nie, bo tak się cieszą, że szkoda.
Nie. A zaraz będą smutne, że nie ma lajków.
W sumie tak. No nic, później nadrobimy. Ja będę pisał do znajomych, żeby komentowali i dawali lajki.
Dobra.
Taka, trochę taka prawie płatna protekcja, ale
To warto.
warto.
Byś miał spokój w domu.
No, i ciepły obiad.
O. <laughs> Idziemy dalej.
A jeśli zabraknie ci w sercu nadziei, bo powrót jest zawsze daleko, przypomnij te słowa, zaśpiewaj od nowa, bym wiedział, że ktoś na mnie czeka. Zapiszę śniegiem w kominie, zaplotę z dymu warkoczyk i zanim zima z gór spłynie, wrócę. Zapiszę śniegiem w kominie, warkoczyk z dymu zaplotę i zanim zima z gór spłynie, wrócę. I zawsze już będę z powrotem. I zawsze już będę z powrotem. I zawsze już.
Rastafarian Jah, reggae kocia muzyka. Oj, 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 oj. Rastafarian Jah, reggae kocia muzyka.
Jedziemy! Tak
Mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. Tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. O Jezu, jak mnie ciągnie, tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. O Jezusicku złoty, jak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. Żyją ludzie w wielkich miastach, żyją w małych wsiach. Ja nie mogę znaleźć miejsca, ciągle mnie gdzieś gna. Wciąż niepokój w sercu drzemie, myśli plączą się. W głowie jedno mam marzenie, znów coś woła mnie. Ojej, jej, jej, tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. Ojej, jej, jej, tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. O kruca, jak mnie ciągnie, tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. Tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. I struna!
Hey, Rasta people, Rasta people, put your hands on now. And reggae kocia muzyka. Oj, oj, oj,
Góry wznoszą się do nieba, bliżej z nich do chmur. W niebie każda dusza śpiewa, gra anielski chór. Ojej, mnie do szczęścia gór potrzeba. Góry ciągnie mnie. We mnie tylko dusza śpiewa, los mnie w góry gna. Ojej, jej, tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. Ojej, jej, tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. Ojej, jej, tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur. Tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur.
No. Z 6,5 do celu. Normalnie byśmy to zrobili w 2 godziny, my pewnie zrobimy w 3.
Dlaczego?
Pół.
No bo
Wiesz no, Instagram sam się nie zapełni, Snapchat sam się nie zapełni.
3,5 do auta? <clears throat>
Nie wiem.
Masz Snapchata?
Tak mi się wydaje, że to tak realnie.
Bo cię nie słuchałem, nie wiem, co tam mówiłeś.
Tak. No. Że coś koło tego jest. 3,5 godziny.
Ja się wstydzę, nie mówię.
Wstydzisz się? Powiedz coś.
Tylko
Powiedz się, ale się wstydzę.
że musimy tak żwawo iść.
Żwawo.
Mhm.
Dobrze. Będziemy się toczyć na dół.
Mhm.
Toczyć? To Kasia się nie wstydzi.
Ale się też nie będę wstydzić.
Ojej!
O, Kasia tak.
Boże, bo to trzeba po cichu włączyć kamerkę w aucie.
Mhm.
Nie,
Potem obejrzymy i dowiemy się, co tam się działo. <laughs>